Siemano, siemano, witam w Warszawie. Mam nadzieję, że mi baterii nie braknie, a jak mi braknie baterii, to mam nadzieję, że będę miał gdzie sobie podładować e, telefon. Ogólnie to idę na takie osiedle, gdzie jest e, naprawdę taki spoko, fajny e, sklep, e, gdzie sobie, kurczę, ło, chyba sobie coś kupię. Ogólnie to jak szedłem, to mam farta, bo rozdawali energetyki i cztery energetyki za darmo dostałem, e, więc jest naprawdę spoko. Rockstara. <laughs> Jest Rockstar, ogólnie nie piję, bo chcę zdjęcie, e, wiecie, pyknąć na Instagrama, że w Wawce <laughs> dostałem energetyki za darmo. E, do której Wawie? Nie wiem do której, po prostu jakby, słuchajcie, jak ktoś chce się spotkać, to możemy się tutaj umówić. Ja jestem, poczekajcie, już wam pokazuję, gdzie jestem. Tam jest na Złote Tarasy, no nie? Tutaj jest właśnie Pałac e, Kultury. Jestem w tym miejscu obok takiej właśnie fontanny, tam widzę C A. Więc myślę, że będziecie ogarniać, e, w którym miejscu jestem. Gdzieś tam na środku właśnie był e, ten, byli z Gen Z, więc, więc luzik. Oh. Siema, siema, no. Ale mało osób jest. <laughs> Mało osób, a chciałbym, żeby było więcej osób, żebyście po prostu, wiecie, żebyście byli tutaj na live'iku, bo live'ik jest spoko. Ogólnie to teraz będę leciał do tego sklepu ogarniać, wiecie, ogarniać sobie ten mały zakup. No. <clears throat> Spoko, co? Spoko Warszawka. Pewnie tak, pewnie tak, no nie? W pracy to wiadomo, siema, siema, robię live'ika, poczekasz chwilę? Czy?
Co?
Robię live'ika, więc no chwilkę, okej?
Poczekasz no? Dobra.
Dobra, słuchajcie, zaraz będzie kolejny live'ik z Wawki.